Hip-hopowa układanka rymów, wyliczanie, myśli przenikanie, sensów zawracanie. Czy jesteś teraz w sieci w układzie maniakalnym? Chwytasz? Teraz zapodaję.
I zapali wielką faję.
Faza cała pokręcona, dzwonię do Nekłona. Może lepiej do Iłona. Nie, zaraz, ale kwas coś mi już na druty wlazł.
Słychać mnie? Dzień dobry.
Udu jest tu, szczaisz cząstek ruch, gdy wytężysz słuch.
Halo, halo. Halo, halo, nie ma takiego numeru. Podaję rymy jak w drukarce podajnik do papieru. Słychać mnie w Peru i w miejscach, gdzie temperatura jest bliska zeru. Mam dwie twarze, zgadnij, którą dzisiaj ci pokażę. Coraz wyżej po hip-hopowej drabinie włażę i polecam rymy od prawdziwego speca, od rymomontera. Jak Jose Carreras wybieram powrót do natury jak u zera. Tworzy się odpowiednia atmosfera.
Hip-hopowa hipnoza, narkoza, prognoza do you wanna do centrali na łączach jak kali. Odbieram wiadomość, halo, halo, słyszę coś najwyższy re. Informuję, że zapodawać chcę, jeszcze nie zwolnij bracie.
Że.
Nie zapominaj o tym, że pośpiech to kłopoty. Haha, teraz ja transformuję wibracje, konstruuję prowokacje, badam twoją orientację, wskaż oblicze tej gry, ja i ty dumnie brzmi. Re, mikrofon przekazuję ci.
Dzięki Kali. Hej stary, gdzie są twoje okulary? Czy nie widzisz, że na moje rymy nie ma miary? O fanfary, proszę, dziękuję. Wystukuję numer i jestem w eterze. Rap bierze się za wodowanie rymo u butów, którymi pływać i tak ma do Juona. To też wykonam zwrot o 180 stopni i wstąpię do row. Nim tacy jak on zniszczą mi kraj, więc bywaj. Nim odejdę, daj mi jeszcze mikrofon. Pieprzenie o końcu, kończę apostrofą i zaczynam od nowa. Dla mych rymów nadchodzi pora godowa, to najlepsze czasy dla wielkiego tenora tej ery. Chwytam więc za ster i wypływam na głębokie wody. Nauczyłem się już, więc nazywam rzeczy po imieniu. Marzę o wtłoczeniu rymów do podręczników, by kształcić szczeniaków na prawdziwych rymiarzy.
Rymy dostałam od najwyższego. Sama nie wiem dlaczego, nie chcę wiedzieć tego, kolego. Poraża mnie ich ego, podaj mi numer telefonu swojego. Telefony na tony, telefony na impulsy. Posłuchajcie teraz człowieka, mojego rymotwórcy.
W słuchawce coś mi burczy, więc rozpoczynam akt twórczy. Moje słowo przenika poprzez słuchawkę i kabel aż do odbiornika. Telefoniczna praktyka. Jeżeli kogoś nie lubię, to mu nawtykam. Musi być ostro, kiedy Snuzz i Wiele C.T się spotyka. Nieodgadniona jest wciąż moja mimika. West, powiedz mi, co z tego wynika. Telefonika, rymika, liryka, spalenie głośnika. To hip-hopowa muzyka centrala.
Aha.
Proszę połączyć mnie z Wu-Doo.
Łączę cię zaraz.
Działa telefoniczny aparat. Ups, rozmowa jest kontrolowana, kontrolowana przez Nekłana.
Zmiana, to jest na mikrofon wymiana. Akcja dobrze rozegrana, klimat niczym z filmu Party w piżamach. Klima ta sama, wyluzowana w rymach zgrana. Inicjatywa hip-hopowa zostaje wykazana. Myśl zabijania zignorowana, freestylem zastąpiana. Akcja udana to nie serial Sawana. Trunek daje w głowę jak marihuana. Moja produkcja właśnie zostaje wydana. Hip-hop nazwa dana, kultura udana. Trzymaj się z nami, takie mam wymagania. W audycji, która jest przez mikrofon wzmacniana.
Niech moc będzie z wami, walczę rymopromieniami i zmelam patrole, pojawiam się nad atolem, zwiastuję huragany, zmieniam twe odwieczne plany niepostrzegane na polu nieprzyjaciela, niczym postać Skywalkera, ubezwładniam szeregi ewidentnie do zera, wędruję jako West, cal za calem, podrzucając słowa jak dżin talarem, a mam ich parę i na miarę swoich możliwości pozostawiam ślady telefonicznej twórczości, składam się, zarzucając dźwięku pajęczynę, resetuję wszystko, wokół wszystko ginie.
Stop, przepraszam, że wcinam się na linię, lecz widzę, że osławić muszę moje imię. Dziś do ładu i do składu oficjalny fan w składu daje czadu, więc uwaga dziewczyny, chłopcy, panie i panowie. Vincjusz Bartkow dziś we własnej osobie jest przy telefonie, więc należy klaskać swoje dłonie i ręce w górę, w płuca chmurę. Patrzcie, jak Wini łata co? Ozonową dziurę. 1 do 2, tak jak 2 do 1. Uwaga, mam dla ciebie co? Całkiem nowy smak. Kolego, rozkoszuj się więc moim pysznym ciastkiem, bo rar jest dla mnie tak jak co? Tak jak bułka z masłem i jak omlet z konfiturą, tak jak pączek z ruklem. Lubię kawę ze śmietanką, którą zawsze słodzę cukrem, więc z podkładem czy bez, od księżyca do słońca mogę rzucać przez dzień cały, bez końca i bez końca. Sprawdź mnie, sprawdź, posłuchaj mnie, szczylu, bo ja jestem z tych, co lubią, gdy głaskacie po winylu. I mam więcej stylu niż jest wody w Nilu. Szczylu.